26 czerwca w Żytomierskiej Obwodowej Filharmonii im. Swiatosława Richtera odbył się koncert fortepianowy w wykonaniu Artura Dutkiewicza.
Koncert fortepianowy zatytułowany Paderewski Jazz Improvisation. Koncert zorganizowano dla uczczenia 80. rocznicy śmierci Ignacego Jana Paderewskiego.
Szanowni Państwo, Szanowni Panie i Panowie, коли я читав нещодавно спогади про Падеревського, прочитав, що червень 1941 року в Нью-Йорку був особливо жарким, температури були дуже високі, так само як сьогодні в Житомирі. І через декілька днів будемо відзначати 80-ту річницю від дня смерті Ignacego Jana Paderewskiego. І ми вирішили, як Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці, в символічний спосіб відзначити цю дату, że вдруге у Вінниці організуємо міжнародний інструментальний конкурс польської музики імені Ignacego Jana Paderewskiego. В цьому році була друга едиція. Молоді музиканти з усієї України з'їжджаються до Вінниці, щоб там грати польську музику і також трошки прославляти Paderewskiego, який з цієї землі походить, який народився на Вінниччині, на Подолі, а тут на Поліссі і саме в Житомирі провів, так як було сказано, молоді свої роки, з яким був пов'язаний. Szanowni Państwo, Paderewski Ignacy Jan był людиною непересічною, так як було сказано, багатовекторна особовість. І ми вирішили, щоб представити його під час його концерту теж в незвичний спосіб – джазові імпровізації на тему музики Paderewskiego. Щось незвичне, і думаю, що ці виконання, які ми зараз почуємо у виконанні чудового польського джазового піаніста Artura Dutkiewicza, дадуть насолоду нам, мешканцям і Житомира також. І впевнений, що його ім'я Paderewskiego дуже відоме у світі. На жаль, у Житомирі Житомир не хоче признаватися до Paderewskiego. Жалко, тому що людина непересічна, можна тим пишатися, можна на основі його життя, діяльності дійсно показати, наскільки багата була ця земля, яких людей вона народжувала.
Маємо Swiatosława Richtera, також чудового muzyka, jaki był powiązany z Żytomierą. Paderewski не багато, так скажу, так само видатна людина. І надію, що прийдуть часи, коли Житомир, житомиряни будуть тим пишатися. Bardzo się cieszę, że wśród nas są również Polacy z Żytomierza, Polacy z Winnicy również. Pogoda i trzydniowy weekend nie pozwalał wszystkim na dotarcie na koncert, ale cieszę się, że Państwo tutaj są i zapraszam do wysłuchania wspaniałego polskiego jazzowego artysty, pana Artura Dutkiewicza. Dziękuję bardzo.
Artur Dutkiewicz nazywany jest ambasadorem polskiego jazzu. Pianista jest jednym z najczęściej koncertujących za granicą polskich muzyków jazzowych. W ostatnich kilku latach wystąpił w ponad 50 krajach na całym świecie, od USA przez Europę po Hongkong i Australię.
Dzisiaj wysłuchaliśmy wspaniałego koncertu w wykonaniu pana Artura Dutkiewicza, jednego z najlepszych polskich jazzowych pianistów, o ile nie najlepszego, ale z ciekawymi utworami, z utworami Ignacego Jana Paderewskiego właśnie w jazzowej aranżacji. Cieszę się, że w ten sposób, bardzo ekspresyjny sposób, w sposób, który, myślę, spodobał się tutejszej publiczności, wspominamy 80. rocznicę śmierci Ignacego Jana Paderewskiego. 29 czerwca 1941 roku w Nowym Jorku Ignacy Jan Paderewski zmarł. Do końca był aktywny, to był czas II wojny światowej, do końca był aktywny, do końca starał się pozyskać poparcie dla walczącej Polski. I tym dzisiejszym koncertem wspominamy jego działalność jako muzyka, jako kompozytora, jako osobowość, ale też jako politycznego i społecznego działacza. Cieszymy się, że tutaj wybrzmiała jego muzyka w jazzowej aranżacji w Żytomierzu, gdzie też pewien czas Ignacy Paderewski spędził, gdzie jego ojciec i siostra są pochowani. I jako że Ignacy Paderewski był osobą niezwykłą, był osobą niejednorodną, był osobą bardzo ekspresyjną, to też dzisiejszy koncert, muzyka właśnie jazzowa, niestandardowa, żeby pokazać Paderewskiego trochę od innej strony, pokazać też, że Paderewski ciągle jest grany, ciągle jest słuchany i jest inspiracją dla kolejnych pokoleń muzyków, nie tylko klasycznych, ale i jazzowych.